Nic nam się nie pojawiło, widzowie. Pomidorów znowu od groma. Śnieg się już wszędzie stepał, bo jest styczeń, w ogóle lagi. Znowu, co ty robisz? Znowu siedemnaście F P S-ów? Dobra. Bierz po jednym tym i teraz zrobimy cenę taką porównawczą e, dla kompletnie wszystkiego, no nie? E, dobra, bierz truska.
Ja biorę truskawki.
Boże, jak się nosi te palety, widzowie, patrzcie, jakie są lagi. Co tu się w ogóle dzieje? Czekajcie, ja sobie znowu notes ten odpalę i jaka będzie cena? Co? Ja pierdzielę, zamknąłem grę przez przypadek. Kliknąłem Alt F cztery przez przypadek.
I co?
Wyłączyłem grę. Widzowie, macie pulpit. Tragedia. Udało się nam wrócić do takiego stanu, jak byliśmy wcześniej, także widzowie, jakieś bardzo e,